Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, witam Państwa na kanale Biżuteria z bliska. Teraz chciałem opowiedzieć Wam o nowym cenniku, który pojawił się na rynku. Cennik szmaragdów. Oczywiście głównie tutaj chodzi o zmiany cen ze względu na wprowadzenie nowej klasyfikacji szmaragdów, nowej kategorii, czyli kompozytów szmaragdowo-żywicznych, które automatycznie zmieniają cały obraz rynku i całego cennika. Do tej pory w większości cenników, do czasu aż nie zostało to ogłoszone przez L M H C, wprowadzenie tej nowej klasy, w cennikach nie rozróżniano cen dla kamieni poprawianych przez wypełnienie żywicami chemoutwardzalnymi, ewentualnie światłoutwardzalnymi, tylko obniżało się tą cenę o pewien procent, przy czym niewielki procent. Natomiast zmiana kategorii, do której należą te kamienie, czyli z kamieni naturalnych do kamieni wytworzonych przez człowieka, do kamieni kompozytowych, okazuje się, że te ceny bardzo spadły na kamienie kompozytowe, w związku z tym trzeba je, trzeba zrobić dla nich nowe tabele. No i Gem World to jest taka organizacja, która zajmuje się dostarczaniem narzędzi dla ekspertów, którzy oceniają kamienie oraz dla ekspertów, którzy wyceniają kamienie i biżuterię. I ona przygotowała właśnie nowy cennik, reklamują to w tej chwili. Jeżeli ktoś chciałby korzystać z profesjonalnych narzędzi do wyceny, no to ten cennik jest jednym z, z cenników, który mógłby nabyć. No i on właśnie został uaktualniony o nowy, nowe tabele do wyceny, do wyceny szmaragdów. Wiem, jak to jest na polskim rynku. Tutaj właściwie niewiele osób korzysta z profesjonalnych cenników i z profesjonalnych narzędzi do, do wyceny. Większość wycen, które się tutaj robi, to są wyceny robione z głowy. Po prostu mi się tak wydaje i nie ma to żadnego związku z tym, co tak naprawdę dzieje się na rynku. Co gorsza, oceny też często tak są robione, a to już jest, to już jest poważny problem. Natomiast no, informuję o tym, że narzędzie jest. Ja to narzędzie używam od, od bardzo dawna, czyli Gem Guide, czyli ten, ten, to narzędzie do wyceniania, to narzędzie do wyceniania biżuterii, kamieni, właściwie, właściwie wszystkich rodzajów obiektów jubilerskich, jakie można sobie, jakie można znaleźć na rynku, jakie można sobie wyobrazić. No i zawsze uaktualniany jest najszybciej, jak się tylko, tylko da. Już pierwsze rozmowy o tym, pierwsze szkolenia o zmianach cen szmaragdów, o, o tym, jak podchodzić do szmaragdów, już były organizowane w połowie zeszłego roku. Najwyraźniej rynek, czy tam firma konsultingowa potrzebowała chwil, trochę czasu, żeby zorientować się na rynku, jak to tak naprawdę działa. No i jak można było się spodziewać, po targach w Tucson mogli zebrać wszystkie dane, które udaje im się zebra-, które, które zdobyli i przygotować taki cennik. Polecam wszystkim, którzy zajmują się oceną, stosowanie tych narzędzi, i, a wszystkim klientom zwracanie uwagi, wszystkim klientom tych ludzi, którzy, ekspertów, którzy wyceniają biżuterię, żeby żądali od, od tych ekspertów, żeby używali profesjonalnych narzędzi, no bo tylko te, to daje wam gwarancję, że te wyceny będą rzetelne i będą dobrze zrobione. Jeżeli nie używa się takich narzędzi, jeżeli robi się wyceny z głowy, bo mi się wydaje, jeżeli wycenę się opiera o jakąś jedną cenę ofertową, tak, spotkałem się, spotykam się na rynku często z takimi wycenami, gdzie nie ma, nie ma wyciągniętej żadnej ceny średniej, tylko po prostu jedna cena ofertowa, no i to znaczy, że ten mój kamień, kamień, który wyceniam, kosztuje tyle samo albo jest warty tyle samo, to, to taka wycena nie jest rzetelna i, i, no i tyle. To ja wiem, że to jest wygodniejsze, szczególnie dla ekspertów, którzy są ekspertami zależnymi, dla ekspertów, którzy, których wyceny zależą od tego, czy to jest ich oferta skupu, czy oferta sprzedaży. No ale to nie chodzi o to, żeby było wygodnie ekspertowi albo wygodnie handlarzowi, tylko chodzi o to, żeby, żeby rynek był właściwie informowany o poziomach, o poziomach cen, bo tylko to pozwala się rynkowi normalnie